Siemanko, zapraszam wszystkich na mojego live'a, to ja, Leniuch Ćwiczy, zapraszam was do moich ćwiczeń. Zapraszam was, zachęcam do aktywności fizycznej. Siemanko. Siemanko, pozdrówka, kurde. Do posłuchania ze mną dobrej nutki. Zapraszam was do wszystkiego, kurde, do aktywnego, aktywnego życia, do aktywnej formy życia, kurde. Do ćwiczeń, do jakiegoś, kurna, sportu, do biegania, do skakania. Siemanko, o, rad, siemanko, cześć. Siemanko, pozdrawiam, właśnie zaczynam rozgrzewkę, kurde, jeszcze się tylko ustawię ładnie, tak? Pozdro, wariat, jaki wariat, siemanko, kurde.